No to Ola, idź zobacz, kto to tam się dobija.
Babciu, babciu, jakieś cudaki.
Co? Gdzie?
Pozwolicie kolędować?
O, kolędniki! Pozwolimy. A zapraszamy, proszę, proszę.
Chodźcie.
Jezusa Narodzonego wszyscy witajmy. Jemu po kolędzie dary wzajem oddajmy. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy za złoto wiarę, czyniąc wyznanie, że to Bóg i człowiek prawy leży na sianie. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy też za kadzidło Panu nadzieję, że Go będziem widzieć w niebie, mówiąc to śmiele. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy za mirę miłość, iż Go serdecznie nad wszystko kochamy, kochać będziemy wiecznie. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.
Niech będzie Bóg pochwalony. My tu przyszli po kolędzie. Niech wam za przykre nie będzie. A czy będzie, czy nie będzie, kolędować się wam będzie. Przez lat 4000 grzechów Adama była zamknięta do niebios brama, ale niebieski Ojciec zlitował się nad światem i dał nam Syna, który stał się bratem. Oto z czystej Panny się rodzi i spokojem na świat przychodzi. Do domu waszego król Herod przybędzie. Przez nas tu obecnych niechaj pokój będzie. Ja jestem wierny sługa jego. Proszę o tron dla niego.
Jam jest król Herod, pan świata całego. Ma potęga rozkazu wszelkiego. Cały świat mnie hołduje. Dla kogo ten tron?
Dla ciebie, królu Herodzie, któryś obecny w swoim narodzie.
Ach, siadam na ten tron! Będę sądził winnych i niewinnych. Ach, biada mnie Herodowi, wielce utrapionemu królowi, żem się popadł takiemu kłopotowi. Na mój rozkaz, na me wezwanie, niech tu marszałek stanie.
Stoję przed tobą, najjaśniejszy panie. Królu, co rozkażesz, to ci się stanie.
Powiedz mi, marszałku, czy to prawda, czy to bają, że w betlejemskiej ziemi nowego króla mają?
Nie wiem, mój królu kochany, ale jest tu hetman z jasnymi gwiazdami, on zna historię betlejemskiej ziemi.
Odstąp, marszałku, na mój rozkaz, na me wezwanie, niech tu hetman stanie.
Stoję przed tobą, najjaśniejszy panie, a co rozkażesz, to ci się stanie.
Opowiedz mi, hetmanie, z jasnymi gwiazdami historię betlejemskiej ziemi.
Królu Herodzie, nie znam tej dzieciny, o której porze rodzić się może. Jest tu Żyd Lejba, on powiedzieć może.
Odstąp, hetmanie, na moje zawołanie, niech tu Żyd Lejba stanie.
Żydzie do króla! Żydzie do króla!
Zachros, zachros przywędruję, tylko wszystkie ciotki wycałuję. Dygnit, hazbit wycałować, nie wycałować, wycałować.
Żydzie, monarcha czeka!
A nie se scekło. Ach, biegnę królewskie stopy wycałować. Dygnit, hazbit wycałować, nie wycałować.
Hetmanie, przesłuchaj Żyda.
Skądżeś, Żydzie?
Z Prokocimia, panie.
Co niesiesz, Żydzie?
Dudki nagranie.
Zagraj, Żydzie.
Zachros, panie.
Kołem Żyda.
Aj, waj, siulej, bom, jak pod woza, tak jak grom. Jak się Mosiek narodził. Aj, waj, bum, cały Głogów zasmrodził. Aj, waj, bum, urodził się w niedzielę. Aj, waj, bum, i był głupi jak ciele. Aj, waj, bum.
Żydzie, skąd masz ten garb?
Jechałem z Prus, był wielki mróz. Napiłem się herbaty i zostałem garbaty.
Żydzie, gdzie twoje okulary?
Szedłem przez łokopisko, tam było ślisko. Się przewróciłem i stłukłem okulisko.
Żydzie, gdzie twoja żona?
Żona? Żona czarna jak wrona, jak pies to i łona. Pochodziła z pańskiego rodu, nie chciała robić i zdechła z głodu.
Żydzie, gdzie twoje dzieci?
Dzieci? Tu kupka śmieci, tu kupka śmieci. To są wszystko moje dzieci.
Żydzie, powiedz mi, ile to lat i miesięcy, jak to dziecię narodzić się miało?
Za słaba moja głowa, trzeba by to wszystko przeczytać, za skóra wołowa. Jak my byli w Betlejki, to my mieli bublejki. Jak nas z Betlejki wypędzali, to my wszystko zostawiali.
Hulaj, Żydzie, po bubliję, zabawimy się w politykę.
My? A co ja będę z tego miał? Ja, biedny Żyd, z panami w polityka się bawić? Aj, waj! Moja bublija 100 lat nie cytano. Co by ją było wynaglować, wyprasować, co by ją było można odcytować. Rok 1144, imieniny Marii, Zofii, Magdaleny, handel prowadzi.
Mów, Żydzie, gdzie jest Bóg?
Bóg. W lesie obsiadły go gołębie.
To powiedz, gdzie jest król?
Król w stajni w Betlejem pod żłobem z krowami siedzi.
Żydzie, zmów pacierz.
Za górami, za lasami jest tam kościół murowany, oposany kiełbasami. Jakem ja tam z góry spadł, to zem dziwkom jaja kradł. Jakem służył u wdowy, kazała mi pa świnie i krowy. Świnie i krowy zaczęły się gzić, kazałem się wdowie pocałować w rić.
O ty, Żydzie niedowiarku, ja ci pą dam po karku.
Do mnie, żołnierze! Słudzy, bierzcie broń w ręce, pałasze, na siwe konie siadajcie i do Betlejem ruszajcie. Tam do jednego dzieciątka w pień wytnijcie, nawet dla mego syna litości nie miejcie.
Za rozkazem króla Heroda, sercem zapalonym, idziemy to wykonać mieczem zaostrzonym.
O Herodzie okrutniku,
Herodzie, okrutniku, wielka twa wina, że twego syna między dziadkami zabito. Co za przyczyna, co za przyczyna.
Królu Herodzie, smutna nowina, bo ścięto głowę twego syna. Nie wierzysz tego? Oto głowa jego.
Ach, sługo niewierny, jak mogłeś się stać katem nad dzieckiem moim?
Ja rozkazu nie wydałem. Jaki otrzymałem, taki wykonałem.
Ach, królu mężu, cóż ja winna sercu twemu, żeś kazał ściąć głowę synowi mojemu.
Idź, idź, pośpieszaj, sama siebie pocieszaj. Jakim rozkaz wydał, tak się stać musiało.
Już idę, pośpieszam, co tylko mogę, by swego syneczka pożegnać na drogę. Mój syn zabity, do nieba wzięty, po wieczne czasy. A ty, król przeklęty, szatanom oddany.
Popraw się, popraw, marnotrawny synie, bo ty i twoje królestwo wszystko marnie zginie.
Zostanie tylko berło i korona, a ciebie weźmie śmierć nieunikniona.
Odstąp, aniele stróżu, jam jest król niepokonany.
Królu Herodzie, królu bogaczu, zażyj wesela, ale nie płaczu. Zażyj wesela w tanecznym kole, ale nie płaczu na tym padole.
Spojrzyj na obraz krwawej miłości i oddaj Bogu swoje ufności.
Wielka jest ta trwoga, bo śmierć stoi u proga.
Chodziłam po górach, po lasach, w tych białych portasach, mało mnie umarzła, a żem cię, królu, w tym domu znalazła. Chodź pod kosę, królu panie, skończone twe panowanie.
Ostaw mnie, bierz purpury, okryj swoje kości i nie przychodź, bo jest wielkiej złości.
A nie złość się, nie złość, królu Herodzie, bo cię potrzebujemy w tym wielkim dworze. Ostatni dekret wypowiadam i kosę na kark zakładam.
Ty, Herodzie, za twe zbrodnie i twe zbytki chodź do piekła, boż ty brzydki. Moja dusza, moja dusza, chodźmy śmiało.
Moje ciało, chodźmy śmiało.
Kazałeś królu wyciąć co do szczętu betlejemskie dzieci. O tym, żeś nie wiedział, że tobie samemu głowa z karku zleci.
Ty nie strąciłeś Boga z nieba, ciebie strąciła śmierć sroga z tronu królewskiego.
Już na tronie nie ma króla. Teraz z diabłem w piekle hula. A wy, jak się pomodlicie, to do piekła nie traficie.
Upiór króla już pochował.
Teraz będzie Żyd tańcował.
Tajdum, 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 dana, będę tańczył jas do rana. Tajdum, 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 dana, tańczył jas do rana. Hej!
Kolendę żeśmy skończyli. Proszę przebaczyć, cośmy pomylili. Proszę nam się nie dziwować, a na koniec będziemy jeszcze kolędować.
Bóg wam zapłać za piękne kolendy. Bóg wam zapłać.
A teraz ja proszę taką piękną piosneczkę dla gospodarzy. Moja kompania mi proszę tak zaśpiewać, co by z góry do powały, co by wszystkie okna i drzwi polatywały. Gotowo już?
Mości
Gospodarzu, domowy szafarzu, każ stoły nakrywać i talerze zmywać. Każ dać obiad hojny, gości bogobojny. Hej, kolenda, kolenda, mości gospodyni, domowa mistrzyni, okaż swoją łaskę, każ upiec kiełbaskę, którą kiedy zjemy, to podziękujemy. Hej, kolenda, kolenda, którą kiedy zjemy, to podziękujemy. Hej, kolenda, kolenda.
A teraz proszę taką piękną piosneczkę dla mojej chrześnicy, co ją ściłem na górze przy dziurze. Chodź! Przy gołębniku.
Tam na
Błoniu prześlicznej murawie pasła, pasła, Kasieńka dwa pawie, pasła, pasła, dwa pawie. Pasła, pasła i do domu gnała jedna pawia, prześlicznie śpiewała, jedna pawia śpiewała. Dotknęłam się jej piórek błyszczących, poleciała do dworu krzyczących, poleciała do dworu. A ja za nią, ażem się zmęczyła, nie ma wody, bo bym się napiła, nie ma wody niczego. Przyszedł do niej prześliczny młodzieniec, pokazuje do wody gościniec, pokazuje do wody.
Ja nie będę tutaj wody piła, bo bym sobie wianeczek straciła, bo bym sobie straciła. Co mi mamcia z drobnej rutki wiła, po 1000 za listek płaciła, po 1000 i po dwa.
No, babciu, może byś poszła przynieść pętlo kiełbasy za te piękne kolędowanie.
A ty, dziadziu, no, ty, dziadziu, coś mocniejszego.
Idziemy.
Tak.
Oj, jak ja zobaczę śliwowicę, to ze szczęścia zaropica.
Dziewczynki, dziewczynki, może ciasta? Poczęstujcie dziewczynki kolędników ciastem.
Za ciasta to gęba zarosła. Żydek potem śpiwał nie będzie. O! Aj, waj! Ja! Aj, aj, aj.
A proszę, i kiełbaska
Aj, aj, aj.
swoja. Dziadziu, nie, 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 nie chcą.
Zdrowie gospodarzu.
Nikt nie chce ciasta, no ojej. Ale proszę, przyjdźcie do stołu, poczęstujcie się. No dziadziu, tam.
Oj, kiełbaska? Nie, kiełbaska koszer, no koszer. Kiełbaska, ale dla marszałka.
A no to proszę, proszę, marszałka, tak.
Dej, dla marszałka, tak.
A dla marszałka to mi pół świni.
Żydzie, Żydzie, idziemy, idziemy. Za kolendę
Dziękujemy, zdrowia, szczęścia wam życzymy na ten nowy rok. Niech gospodarz wesół będzie, że nas przyjął po kolędzie w tym nowym roku. A tej waszej młodej pannie niech kawaler z nieba spadnie w tym nowym roku. A tej starszej beczkę śledzi, jak siedziała, niechaj siedzi w tym nowym roku. Wiwat, wiwat, już idziemy, za kolendę dziękujemy. Przez narodzenie Chrystusa będzie w niebie wasza dusza królowała.
Kompania, chodźcie.
Chodźcie, chodźcie już na.
To dopiero była kolęda, jak za dawnych moich lat.
Jak za twoich dawnych lat, babciu?
Tak, tak, i tak jak za dawnych moich młodych lat, no i dziadzia tak samo. Trzeba było potem dom do porządku doprowadzić. Dziewczynki, zamiećcie tę sieczkę, a dziadziu odnieś krzesła do kuchni, bo trzeba zrobić porządek. Weźcie sobie, no gdzieś tam były miotły, poszukajcie, pozamiatajcie.
Ola, wyniesiemy ten stolik.
Kaśka, a jak to ten Żydek śpiewał? O tym Mojżku czy kimś tam?
Nie pamiętam dokładnie, ale chyba coś takiego: jak się Mojsik narodził, aj waj bum,
cały Głogów zasmrodził, aj waj bum, urodził się w niedzielę, aj waj bum, i był głupi jak cielę, aj waj bum.